Dziś zaczynamy w biurze od sprawdzenia pogody w Ciemniewku, ponieważ zgodnie z planem montujemy dzisiaj turbinę wiatrową. Dwa tygodnie temu widzieliśmy się na placu montażowym, gdzie trwał rozładunek tej turbiny, a dzisiaj mamy informację od ekipy, że od wczesnych godzin porannych ten montaż się rozpoczął. Obawialiśmy się troszkę pogody, ponieważ tegoroczna majówka była wyjątkowo wietrzna, a przy tak dużej i ciężkiej y, turbinie ten wiatr jest bardzo przeszkadzający, więc obawialiśmy się, że ta praca może się przesunąć, ale mieliśmy telefon od chłopaków z placu, montaż trwa, więc wsiadamy w samochód, jedziemy do Ciemniewka i zapraszamy na to, żeby pokazać Wam, jak buduje się turbinę wiatrową. Akurat dzisiaj szczególnie zależy nam na tym, żeby nie wiało, a tutaj mijamy wiatrak na sąsiednim polu i widzimy, że jednak kręci się dość szybko, co dla nas nie jest informacją dobrą, bo dla dźwigów, które muszą na ten osiemdziesiąty metr podnieść czterdziestotonową gondolę, wiatr jest ogromną przeszkodą i czasem właśnie z tego typu przestojów wynika rozłożenie budowy na, nawet na dwa albo trzy dni. Mamy nadzieję, że uda się to wszystko dzisiaj szybko zrobić. Prawdopodobnie dojedziemy już na montaż trzeciej części wieży. Z jakiegoś powodu stoją i czekają. Cokolwiek to jest, to niedobrze, bo dwie godziny temu też była informacja o tym, że dwa, dwie sekcje wieży są. Jak idzie dzisiaj? Wieje bardzo?
Wieje.
No, musiało wiać mniej, skoro im się udało postawić dwie pierwsze sekcje, ale widzę, że teraz trzecia właśnie jest przygotowana, dźwig jest opuszczony i czeka. Wiatr jest bardzo mocny, dźwig został wstrzymany na ten czas, została opuszczona górna sekcja. Co prawda rura jest podniesiona, ale widzę, że dźwigowi czekają na lepsze warunki. No nic, tak to jest w tym biznesie, że będziemy musieli poczekać, zobaczymy, co się stanie, ile to potrwa. Właśnie dotarły na budowę szpilki, tak zwane szpilki, czyli taka śruba z dwóch stron nagwintowana, która służy do tego, żeby przykręcić łopatę do rotoru. Przejdziemy się dalej, zobaczymy, jak technicy montują te szpilki, bo bez nich nie dałoby się zamontować rotoru.
Zawsze przy montażu wszystkie śrubunki, szpilki wymienia się na nowe. Tak jest to przy fabrycznym montażu, więc teraz korzystając z tego, że mocno wieje i dźwig nie może pracować, technicy wymienią szpilki na nowe, będą przygotowywać się do tego, żeby powoli zacząć składać sobie rotor na ziemi. Zawsze całą pracę, która można robić na ziemi, robi się przy większym wietrze, po to, żeby dźwigu nie blokować. No i zgodnie z prognozą około szesnastej, siedemnastej powinno przestać wiać, więc takie przygotowane elementy będziemy sobie mogli wtedy pociągnąć do góry, tak żeby wykorzystać maksimum czasu. Dzisiaj na montażu mamy dźwig tak zwany pięćset, co oznacza, że on w swoim takim optymalnym położeniu, zaraz przy osi dźwigu, jest w stanie podnieść pięćset ton, ale to jest troszkę taka wirtualna liczba, ponieważ ten dźwig pracuje na dużo wyższych wysięgach i dużo większych odległościach, więc z takim balastem będziemy w stanie na wysokość osiemdziesięciu metrów położyć tam gondolę o wadze czterdzieści sześć ton, potem cały rotor ze skrzydłami mniej więcej trzydzieści sześć ton. Za nami też dźwig pomocniczy, dzisiaj dźwig dwieście ton z balastem na sto trzydzieści, bo jak widzimy dzisiaj mamy dużo lepsze warunki po to, żeby podjechać trochę bliżej. Kiedy tu w tym miejscu stał samochód, e, ciężarowy, na którym były te elementy wieży, żeby ją przełożyć, musieliśmy mieć większe zasięgi. Dzisiaj ta praca jest trochę łatwiejsza, więc dźwig sobie radzi. Jak widać, odświeżenie gondoli zostało ukończone, została dokładnie umyta i pomalowana w całości, oklejona w nasze barwy firmowe i teraz czekamy tylko na jej montaż. czterdzieści osiem ton jednak waży swoje, dlatego musimy mieć tak idealne warunki wietrzne po to, żeby na wysokości osiemdziesięciu metrów te ruchy powietrza nie były dla niej niebezpieczne. Mamy niebagatelną okazję zobaczyć systemy pomiarowe turbiny. Normalnie na osiemdziesięciu metrach nie moglibyśmy tak swobodnie stać i kręcić. Kiedy jesteśmy jeszcze na ziemi, możemy to zobaczyć. Tutaj piorunochron, czyli coś, co zabezpiecza turbinę przed uszkodzeniami. Anemometr, czyli urządzenie badające prędkość wiatru. Dzięki temu turbina właśnie wie, w którą stronę się ustawić, jakie przełożenie skrzyni biegów ustawić, po to właśnie, żeby obroty rotoru i wiatr zgrać ze sobą, żeby prędkość generatora była optymalna do produkcji. No i tutaj wskaźnik kierunku wiatru, on również pomaga kalibrować turbinę, ustawiać ją w kierunku najlepszego wiatru, po to, żeby ta prędkość i, i moc tego wiatru była w jak najlepszym stopniu wykorzystana. Tutaj widać też tak zwaną lampę przeszkodową, czyli to, co w nocy na turbinach mruga na czerwono, można to zobaczyć właśnie często. Poruszamy się po szczycie turbiny, coś, co na co dzień jest bardzo trudno dostępne. Jak widać, są takie ścieżki pomalowane specjalną farbą, która jest antypoślizgowa, po to, żeby technik pracujący na turbinie mógł się przypiąć specjalną uprzężą do tej właśnie belki i chodzić po turbinie po to, żeby móc ją obsługiwać w bezpieczny sposób.
Tutaj znajduje się górny właz turbiny. To właśnie przez niego technik może wydostać się ze środka gondoli na górę, po to, żeby wykonać właśnie prace serwisowe związane z obsługą systemów pomiarowych bądź dokonać jakiejś inspekcji. Ostatnim elementem, który możemy zobaczyć na gondoli, to specjalna kratka służąca do tego, żeby móc lepiej chłodzić turbinę. Ona jest, można powiedzieć, na tyle turbiny, ponieważ kiedy turbina odwraca się przodem do wiatru, to ten wydech ciepłego powietrza jest z tyłu. I kiedy pracują tam części mechaniczne, poprzez właśnie pęd wiatru, ona jest jeszcze dodatkowo lepiej chłodzona, poza oczywiście olejami, które służą do, do chłodzenia części mechanicznych. Zostały domalowane ostatnie elementy skrzydeł. Serwis odświeżający turbinę już zjechał. Ostatnie poprawki dosychają. Tam można było też zobaczyć na nagraniu, jak końcówka wieży była domalowywana. Teraz czekamy tylko na lepsze warunki wietrzne. Przed chwilą rozmawialiśmy z dźwigowym. Cały czas anemometry pokazują około dwunastu metrów na sekundę i to jednak zbyt duży wiatr. Bezpieczna prędkość dla pracy takiego dźwigu to osiem do dziesięciu metrów maksymalnie. Około czterech do pięciu godzin potrzeba na to, żeby całość prac dokończyć, więc liczymy bardzo, że właśnie uda nam się takie okienko w wietrze trafić, że jeszcze dzisiaj tą turbinę postawimy. Jak widać, stare szpilki zostały już wymienione na nowe. Serwis przygotowuje się do montażu rotoru. Całość rotoru, czyli hub plus trzy skrzydła, zostaną złożone jeszcze tutaj na ziemi przy pomocy dźwigu. On nie potrzebuje aż tak małego wiatru po to, żeby pracować na tak niskich wysokościach. I teraz widać, jak w oddali panowie z serwisu przygotowują hub do montażu skrzydeł. Zaraz ten dźwig się odwróci w tą stronę i uda nam się pokazać, jak składa się rotor jeszcze na ziemi, po to, że jak tylko pojawi się to właśnie najlepsze warunki wietrzne, to już nie będziemy tracili czasu na te prace ziemne i od razu ruszymy do góry. No niestety, zapadła trudna decyzja. piętnaście metrów na sekundę wiatr to są warunki, które już nie prognozują tego, że cokolwiek dzisiaj może się stać. Ostatni samochód techniczny właśnie odjeżdża. Panowie jadą się przespać, bo prognoza pogody mówi, że około czwartej, piątej nad ranem może się poprawić, więc niestety my wracamy dzisiaj do Warszawy. Mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć, jak będzie, jaki będzie finał budowy i finał montażu. Na tą chwilę niestety musimy kończyć i wracamy. Chcieliśmy Wam pokazać na filmie, jak wygląda montaż elektrowni w ciągu jednego dnia i przy sprzyjających warunkach jest to możliwe. Natomiast maj tego roku jest wyjątkowo wietrzny i ten montaż trwał nie dwa, nie trzy, a aż cztery dni musieliśmy czekać na to, żeby turbina została zmontowana. Nie byliśmy na wszystkich elementach tego montażu, natomiast dzisiaj specjalnie przy wykorzystaniu technologii trzy D chcemy zrobić dla Was specjalnie rekonstrukcję zdarzeń, żeby pokazać Wam, jak wyglądał montaż elektrowni w Ciemniewku. Kiedy opuszczaliśmy plac manewrowy we wtorek razem z ostatnimi technikami, byliśmy na etapie drugiej wieży. Mieliśmy cały czas na dźwigu przyczepiony ten trzeci element, jak widzieliście, kiedy przejechaliśmy na, na plac budowy. Natomiast przez cały dzień nic już więcej nie udało się zrobić. Spędziliśmy tam kilka godzin, kręcąc dla Was różne inne ciekawe rzeczy. Natomiast to, po co pojechaliśmy, czyli montaż, no niestety się nie odbył. Kolejnego dnia, czyli w środę rano, udało się podnieść ostatni element wieży, posadowić ją na gońcu i również cały dzień oczekiwania na to, żeby móc kontynuować. Kolejny dzień stracony, następny dzień, czyli czwartek, udało się posadowić samą gondolę i na ziemi złożyć rotor. Tak jak mówiliśmy, będąc jeszcze na miejscu, taki rotor składa się na ziemi po to, żeby później łatwiej było go instalować na górze. Dźwig, kiedy pracuje na tej wysokości kilku metrów od ziemi, nie musi mieć aż tak idealnych warunków wietrznych i wówczas ten rotor da się poskładać w całości i przygotować go do podniesienia. Natomiast o ile sama wieża i gondola nie stawiają aż tak wielkiego oporu wiatru, taki wielki rotor, kiedy jest złożony i podnoszony przez dźwig do góry, stanowi swoistego rodzaju żagiel i każdy podmuch wiatru większy niż te osiem metrów na sekundę powoduje, że jest to operacja niebezpieczna i dźwigowi muszą przerywać. Natomiast dopiero w piątek około godziny dziesiątej rano okazało się, że ten wiatr jest na tyle spokojny i bezpieczny, żeby dźwig mógł zainstalować rotor na gondoli. Jak sami widzicie, przy tego typu inwestycjach harmonogram harmonogramem, ale natura pokazała swoje oblicze. Cały proces odrobinę się przedłużył, natomiast fizycznie szczęśliwie wszystko się udało. Dzięki tej rekonstrukcji mogliście zobaczyć do końca, jak wyglądał cały montaż. Teraz czekamy już tylko na przyłącze elektrowni do sieci i rozruch technologiczny. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej tego typu budów, zapraszamy na nasz kanał, subskrybujcie go koniecznie. Gdyby ktoś z Was chciał do takiej inwestycji się przyłączyć, to zapraszam również na webinar, link do którego będzie podwieszony w opisie do filmu.
Sprawdź, ile możesz zyskać na pracownia myślnik finansowa kropka p l.
Pracownia Finansowa. Inwestycje w realną wartość.